Dzięki za komentarz. Wagnerowcy zawarli oczywiście umowę na eksploatację złóż złota w Sudanie, co stanowi znaczące przedsięwzięcie, biorąc pod uwagę, że zasoby złota w tym kraju są trzecimi co do wielkości na tym kontynencie. Szacuje się tak naprawdę, że taka decyzja może zwiększyć budżet Kremla nawet o 130 miliardów dolarów, a obecnie Rosja, będąca pod wpływem dotkliwych sankcji ze strony Zachodu, pilnie potrzebuje dodatkowych środków finansowych. Sytuacja w Afryce jest ściśle związana z działaniami politycznymi, to musi być jasne. Aktywność Rosji na tym kontynencie rosła w miarę pogłębiania się izolacji kraju na arenie międzynarodowej, a ekspansja w Afryce ma na celu rekompensowanie strat ekonomicznych i politycznych w relacjach z Unią Europejską i ze Stanami Zjednoczonymi. Grupa Wagnera powinna być postrzegana jako jedno z narzędzi rosyjskiego wywiadu wojskowego GRU. Firma ta wspiera lokalne władze, dostarczając im sprzęt wojskowy, uzbrojenie i personel. Najemnicy uczestniczą w walkach z siłami antyrządowymi, z dżihadystami, w tłumieniu buntów. Dodatkowo pomagają w szkoleniu lokalnych sił zbrojnych. Pomagają w ochronie infrastruktury krytycznej, a szczególnie tej związanej z wydobyciem surowców, i zabezpieczają afrykańskie elity polityczne i finansowe. Wykorzystywanie prywatnych firm wojskowych pozwala Rosji na utrzymanie dystansu od tego rodzaju działań. Grupa Wagnera trafiła do Sudanu na zaproszenie generała Mohameda Hamdana. Generał odwiedził Moskwę już kilka dni po rozpoczęciu rosyjskiej inwazji na Ukrainę. W jego kraju miały miejsce masowe protesty społeczne, które Wagnerowcy pomogli stłumić. Treść rozmów oczywiście nie jest jawna, ale być może Władimir Putin zaoferował wsparcie Wagnerowców w uporządkowaniu sytuacji wewnętrznej, czyli w stłumieniu protestów prodemokratycznej opozycji. Rosjanie stosują taką strategię w Afryce co najmniej od 2017 roku, wspierając niedemokratycznie wybrane elity w krajach zdestabilizowanych. Rosja ma większe ambicje w Sudanie, a największym celem jest potencjalna baza marynarki wojennej na wybrzeżu Morza Czerwonego. Kluczowym aspektem obecności Rosjan w tym kraju jest uzyskanie dostępu właśnie do Morza Czerwonego. Rosję interesują też wartościowe kopaliny, wydobycie diamentów w środkowej Afryce, czy interesują ich także złoża uranu w zachodnim Sudanie. Wszystko to tylko ma jeden cel: dywersyfikacja dochodów w celu ominięcia sankcji Zachodu za atak na Ukrainę.